Siema, z tej strony Barxxx. Tak tylko rzucę, że jest stronka, gdzie odbiera się nagrody za tę misję od pierwszego listopada do dwudziestego szóstego. No i to jest, są przeważnie misje za samo granie, więc sobie zobaczcie, jeżeli ktoś nie patrzył, bo punkty mogły same wpaść, a coś tam możecie odebrać. No więc teraz przechodźmy do kwestii ważniejszej, czyli kwestia tego, że wprowadza się system, który, po, który podczas bitwy zamienia wasz nick, utrudnia X V M-owi działanie podczas bitwy, no ale pamiętajcie, W N osiem nadal będzie istniał, ponieważ jest potrzebny klanom i tak gracze będą zerkać, jaki mają W N, więc niektórzy mówią, o, już się W N skończy. X V M, a W N to powiedzmy X V M tak, jeżeli chodzi o modyfikację grze, prawdopodobnie się skończy, chociaż większość graczy prawdopodobnie nawet nie będzie wiedziało o takiej możliwości, znając życie. No dobra, tak. Jeżeli chodzi o moje zdanie w tej sprawie, no to fajnie, bo przynajmniej nie będę od art dostawał i tak dalej. Będę z tego prawdopodobnie korzystał i zobaczymy, co z tego wyniknie. Napiszcie wasze zdanie o, na temat tego, no i będzie link do tej stronki. To było na tyle, cześć.